Alarm dla plockiej skarpy. Ozdoba nadwiślańskich pejzaży w niebezpieczeństwie. Wiosną wysoki stan wody na Wiśle i wzrost zawilgocenia gruntów dały znać o sobie nowymi osuwiskami. Najbardziej zagrożone są budynki położone na krawędzi wysokiej na szesnaście pięter skarpy, ale nawet sto metrów dalej, w głąb staromiejskiego centrum, groźnie zarysowały się mury kamieniczek i unikalnych obiektów legitymujących się metryką z czasów średniowiecza. Na starość muszą się podpierać rusztowaniami. Płock ma program rewaloryzacji Wzgórza Tumskiego. Z odsieczą pośpieszyli pracownicy krakowskiej A G H, doświadczeni w ratowaniu walących się miast. Stary piastowski gród uda się uratować, ale z odmładzającą kuracją nie wolno dłużej zwlekać.